Ale patrzcie, jak się ładnie wdrapał tutaj. He? Piękny. Ach, ten Himalajanusz, jak tu wam go przedstawić, by nikt mi nie zarzucił, że przesadnie chwalę maszynę, abyście mieli pełny pogląd, co to jest i jak daleko mu do ideału, a z drugiej strony, dlaczego właśnie jest tak rewelacyjny. Pozwolę sobie zatem porównać go do dwóch innych pojazdów, które miałem jednocześnie pod ręką, teoretycznie konkurencyjnych, praktycznie nie do końca porównywalnych, a więc Voge 300 DS i Dominar 400. Himalayan w teorii plasuje się idealnie między te dwie maszyny. Do indyjskiego brata ma bliżej pojemnością, ale szalenie odstaje mocą i charakterem jednostki. W tym zestawieniu Dominar to taki nowoczesny, sportowy turystyk. W kwestii osiągów nie ma za bardzo jak to porównać. Może to niedokładnie idealne przykłady, ale obrazowo mówiąc, Dominar idzie na koło bez wysiłku. 100 km na godzinę to czysta formalność, a przyspieszać kończy powyżej 160 km na godzinę. Na mieście z miejsca robi w zasadzie każdą puszkę, dobrze prowadzi się na winkach i wystarczająco stabilny jest przy większych prędkościach. Voge, mimo mniejszej pojemności, może pochwalić się podobną do Himalayana mocą, ale zdecydowanie lepiej startuje. Powiedziałbym, że oczywiście braknie mu do Dominara, ale nadąży za nim. Kręci wysoko i zdecydowanie w bardziej agresywny sposób oddaje tą moc. Silnik pracuje gładziutko, nowocześnie, a raczej współcześnie. Prędkość przelotowa 130 km na godzinę, a i powyżej 140 daje radę.
Więc jeśli szukasz małej pojemności, ale nowocześnie i modnie wyglądającej maszyny, Dominar i Vogue powinny Cię zainteresować. Jeśli kręcą Cię natomiast klasyki, ale bez potrzeby ciągłych napraw, bo potrzebujesz maszyny na co dzień, bicie rekordów prędkości przejazdu przez zatłoczone miasto też nie należy do kręgu Twoich zainteresowań, chcesz po prostu iść w pełną frajdę i uniwersalność jazdy, Himalayanusz może być dla Ciebie ciekawą opcją. Tak konkretnie, masa 200 kg. No sporo, ale on nie jest takim typowym dual sportem, aż tak wysoko zawieszonym, więc masa ta nie jest przesadnie odczuwalna. Szczerze, nie patrząc na dane technicznie, obstawiałem, że nie więcej niż 170 kg to będzie ważyło. Moc imponująca jak na tą pojemność oczywiście nie jest. 24 konie mechaniczne, także przyspieszał podobnie jak TRK 251, tudzież ADV 250. W sensie co najwyżej jak na 250 przystało. No, ewentualnie na 400, bo nie zapominajmy o Benelli Imperiale. ADV 400 dużo mocniejszy nie był, raptem 4 konie. Niemniej jakoś tak bardziej agresywnie reagował na ruch manetki. Także Royalem przy ruszaniu zdecydowanie więcej gazu trzeba dać. Jak już ruszy, to do setki odpycha się względnie ok. VMAX w zasadzie 130 km na godzinę, chociaż no niespecjalnie Wam się będzie chciało tam wybierać. Przelotowo bez problemu zawsze i wszędzie, bez proszenia, utrzyma te 120 km na godzinę. No i właśnie tutaj za zdolność utrzymywania prędkości przelotowej, tak w jedną czy w dwie osoby, czy ogólnych obrotów na przykład w piachu, na podjazdach, za płynną jazdę na wysokim biegu przy niskich prędkościach, za to odpowiada moment obrotowy o wartości 32 Nm, czyli w zasadzie tyle co w najmocniejszym z porównanych tu motocykli, a więc w Dominarze. I tym oto właśnie sposobem powstało moje stwierdzenie. Ja uwielbiam, jak ten motocykl nie jedzie. Wiecie, no, na asfalcie bez dramaturgii, bez emocji. Po prostu powoli, ale zdecydowanie do przodu. Niski, jakby to określić, taki lekko pierdzący dźwięk dobiegający z wydechu, kojarzący mi się z klasykami z lat 60. To generuje permanentny uśmiech na twarzy kierowcy, zwłaszcza że słychać go w korkach, więc kierowcy bez problemu się rozjeżdżają, robiąc tam miejsce na przejazd. Teren gorszy, a prędkość niska, zaczyna się prawdziwy chill. Na luzie bez dramaturgii on idzie w każdym terenie. Wydaje się lekki, to pomaga. Nie ma mocy, ale ma moment. W tym przyrost momentu i mocy jest tak łagodny, liniowy wręcz i dlatego tak łatwo przemyka się w każdym terenie. Wiecie, bez żadnego takiego zawahania, bez proszenia, bez zbędnego mielenia kołem w terenie. Po prostu równiutko, elegancko, ładnie sobie przeskakuje przez każdy zadany mu teren. Początkującego to nie zaskoczy, więc bardzo fajnie. Zresztą zobaczcie sobie na kanał Itchy Boots. Niska kobieta bez doświadczenia, a przejechała tysiące kilometrów i to w terenie, jakim się co najwyżej marzy. I pewnie nie tylko mi.
Dla doświadczonego ridera czysta przyjemność. Zobaczcie zresztą sami kanał Moto Podhale Info i Tatariana w rękach Adriana, od którego to mam te ujęcia z naszych niesamowitych górskich terenów, który to niedawno bardzo zamówił model, ale ten nowszy, z roku 2021, bo ja jeździłem na Euro 4, bez nawigacji, z gorszymi gmolami. Teraz 2021 rocznik ma już właśnie taką fajną nawigację, troszkę większą szybę, inaczej zaprojektowane gmole, tak żeby dwumetrowiec jak ja spokojnie się na nim zmieścił, a nie obcierał kolanami o gmole. No, ale wracając, to tak naprawdę ja nie wiem, jak ja mam wam opisać tą maszynę. Jest tak nietypowo fajna. Nagrywałem komentarz podczas jazdy, <laughs> ale tak naprawdę nie mogłem się skupić. Pisałem ten tekst na kompie, no i dużo lepiej nie było. Wiecie, ja nieraz powtarzam, ja nie jestem profesjonalnym testerem, tylko pasjonatem. Dostaję motocykle do testowania, do przejażdżki tak na dobrą sprawę i trafiają się takie, które imponują, jak na przykład Pan America czy Livewire. Watch fajnie, fajnie się nim jeździło, to była naprawdę przyjemna maszyna. Dominar rewelacyjny, jeżdżę nim na co dzień. Ale ten motocykl trafia do moich aktualnych potrzeb, gdzie już nie potrzeba prędkości, nie potrzeba szpanowania komuś, o patrz jak ja szybko zasuwam po asfalcie. Patrząc na suche fakty, podobną moc i osiągi ma Imperiale, ale ten jest totalnie nudny i ma konkurencję tak samo atrakcyjnie wyglądającą, ale zdecydowanie lepiej jeżdżącą. Himalayan daje więcej, bo wiedzie wszędzie. Nie ma za bardzo konkurencji, bo tak prostego do bólu, łatwego w naprawie, z silnikiem niby to nowoczesnym, ale jednak w stylu klasyka, no i nadwozie, ni to hardkorowy scrambler, ni to dual sport, a może nawet poniekąd turystyk. Takich maszyn już się nie produkuje, tego nie będzie. I no pewnie jeśli jesteś początkującą osobą z prawkiem kategorii A2 w portfelu i patrzysz na motocykle porównując tylko czyste, suche dane techniczne i cenę, na pewno ominiesz go i pójdziesz dalej. Ale jeśli już troszkę pojeździłeś motocyklami wszelkimi, niekoniecznie zależy ci na wyróżnianiu się osiągami, ale raczej budową samego motocykla i wiesz, czego chcesz od swojej maszyny, czy chcesz mieć motocykl pewnie jeden z ostatnich tak właśnie zbudowanych, Himalayan na bank ci się spodoba. No i tak naprawdę tyle w temacie. Resztę odcinka sami sobie go posłuchajcie, bo to jest orkiestra po prostu jednocylindrowego, starego, niewysilonego, niskoobrotowego silnika. Także dzięki za oglądanie, miłego słuchania.
Ten vlog będzie. <laughs> Powiem wam tak. Panem Amerykanem tutaj ciężko było się wyrobić. <laughs> Wyrobić jak wyrobić, po prostu ciężko było się tutaj nim poruszać, bo ten nadmiar mocy nie pomagał. Masa nie pomagała. A tutaj kozica. Ja chyba w ogóle dzisiaj nie będę dużo mówił. Dam wam posłuchać silnika i pokazać, jak się po prostu bawię tym sprzętem. Na pewno istotna sprawa. Kurde, ta kamera mi lata jak głupia. Istotna sprawa. Nie ma wyłącznika ABS-u. Tutaj też się da. Tylko bardzo staromodnym sposobem. <laughs> O, jaka dziura. O, ja pierdykam. Himalayan.
Give me what I'm looking for.